Cześć, nazywam się Marcin Kozłowski, jestem trenerem personalnym oraz instruktorem strzelectwa. Chciałem Was zaprosić na naszą strzelnicę. To jedna z najlepszych strzelnic na Dolnym Śląsku. A dlaczego? Ponieważ mamy najlepsze wyciągi, mamy czujniki bezpieczeństwa, jest tutaj dosłownie wszystko. Przyjdź, strzel, spróbuj własnych sił, a ja idę sobie postrzelać. Łączna 4 Świdnice, pamiętajcie. Do zobaczenia.